To, że Chorwacja słynie z bardzo wielu, z wielu opuszczonych miejsc, możemy się przekonać na każdym kroku, dlatego że praktycznie w każdej miejscowości, w każdym mieście mamy opuszczone jakieś restauracje, hotele i tak dalej. No i tu właśnie mamy jedną restaurację z hotelem, którą właśnie zaraz Wam pokażemy. Witam w kolejnym odcinku z serii opuszczonych miejsc w Chorwacji, czyli naszej wyprawy po Bałkanach. Dzisiaj pokażemy Wam opuszczoną restaurację z mega widokiem na morze i na góry tutaj. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Także jak sami widzicie, widok jest tutaj mega. Takich miejsc w Chorwacji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Są to przede wszystkim opuszczone hotele, restauracje różnego typu rodzaju pensjonaty i tak dalej. Wszystko jeszcze z czasów właśnie Jugosławii. Jak wiecie, Chorwacja nie słynie z hoteli, dlatego że bardziej skupiają się na, na prywatnych apartamentach i tak dalej, dlatego te większe sieciówki tak naprawdę upadają. Co z tą restauracją się stało, nie wiemy, ale możemy zobaczyć, co znajduje się jeszcze w środku. Jest no, dosyć ten obiekt taki dosyć zdewastowany, ale postaramy się chociaż Wam coś troszkę pokazać z tego miejsca. Także chodźcie do środka. Także jak widzicie, tu prawdopodobnie znajdowała się właśnie ta część jadalna. E, jakieś pozostałości mebli. No mówię, wszystko jest dosyć zdewastowane. No najbardziej ujął mnie ten widok, bo te miejsce znaleźliśmy tak naprawdę przypadkiem, jak jechaliśmy już do, do hotelu. No ale ciężko było przejść obok. Dusza Urbexowicza nie pozwoliła na to, żeby przejechać obok takiego miejsca obojętnie. Także idziemy dalej. Tu mamy jeszcze jakieś ten, zobacz. Mnóstwo szkła. Jakby jakaś płaskorzeźba, nie?
Może tak.
Ono przedstawia, mi się wydaje, że jakiś zamek. No niestety na dół nie uda nam się zejść, gdyż widzicie, schody są już zawalone, a z dołu nie ma wejścia tam bezpośrednio, żeby tam coś zobaczyć. Możemy wam jedynie pokazać e, część tutaj zaplecze, kuchnię. Gdzie było wejście do kuchni? Gdzieś tam, nie? Chodźmy tu na razie. No, tu były toalety. Czyli urbexowy kibelek.
Jak wspominałem, takich miejsc w Chorwacji jest naprawdę dużo, tylko że te e, miejsca są już opuszczone od trzydziestu do czterdziestu lat, dlatego no, znajdują się w takim stanie, jakim są. Nic na to nie poradzimy. Ale co te miejsca mają do siebie wspólnego, że znajdują się przede wszystkim właśnie w takich e, naprawdę zajebistych miejscach, jeśli chodzi o widoki i tak dalej. Nie? To jest właśnie takie wspólne tych, tych opuszczonych miejsc tutaj. A tutaj mamy szatnie pracownicze i takie zaplecze tutaj dla pracowników, toalety, prysznice. Możecie zobaczyć, jak to wygląda w środku. No i mamy serce restauracji, czyli kuchnię. Niestety, to jakaś dziura. Niestety z kuchni pozostało tylko i tak naprawdę wyłącznie tutaj te nadmuchy czy nawiewy, a wszystko co, co się dało, to już jest rozkradzione, podejrzewam. No ale tak to już jest takimi miejscami. Nie wszystko uda się zachować w stanie oryginalnym. I tu są jeszcze jakieś zaplecza. Z tyłu za restauracją znajdują się jeszcze takie budynki e, gospodarcze i tu był taki dojazd, gdzie dostarczane były wszystkie, podejrzewam, zaopatrzenia. No i tak naprawdę tyle, no to jest tylko jedna, jedna mała restauracja, ale mówię, urzekł mnie ten widok, który mamy tam z tarasu. No i tak naprawdę szkoda takich miejsc, a jest ich naprawdę bardzo dużo w Chorwacji, które stoją i nie mogą znaleźć nowego nabywcy, nie wiadomo czemu. Chociaż e, często jest tak, gdyż po wojnie właśnie tutaj jest konflikt, jeśli chodzi o własność ziemi. Tak samo na przykład jak, jak w opuszczonych hotelach w Kupari. E, nie, mogli, nie może znaleźć się właściciel na te miejsce, dlatego że zawsze był jakiś tam problem właśnie z własnością tej ziemi, nie? Dlatego tak to wygląda tutaj.
W tym momencie może lepiej dogram się z lektora, dlatego że zacząłem gadać w kółko to samo, a to wszystko wynikało ze zmęczenia, bo byłem szesnaście godzin za kierownicą i ten odcinek nagrałem dla was prosto z marszu. Dlatego docencie to, zostawiając łapkę w górę, a my lecimy dalej.
No i powiedzcie sami, kto by nie chciał wypić sobie tutaj winka i zjeść jakiejś dobrej kolacji z takim właśnie widoczkiem.
Jednak mała aktualizacja. Jak widzicie, tam gdzie nie mogliśmy zejść na dół, gdzie nie było już schodów, to tu na dole, piętro niżej, były pokoje do wynajęcia. Także to był hotel razem z restauracją. Także jeszcze lepiej. Wychodzisz sobie rano na balkonik, masz widok na morze. Super sprawa. A my zapraszamy Was do oglądania innych odcinków z tej serii, ale także innych serii, które mamy u nas tutaj na, play, na playlistach na naszym kanale. Także zapraszam do oglądania, zostawcie suba, łapkę w górę, a my widzimy się na kolejnej wyprawie. Siema!